Wygrała z dość dużą przewagą praca numer 1. Jest to praca, która również wygrała po obradach jury, czyli to jest praca, która zdobyła drugie miejsce według jury. Jeżeli chodzi o projekt, autorzy tej koncepcji podkreślali, że w dużym stopniu stawiają na sport, czyli to, co tam się dzieje aktywnego, czy wspinaczki na skałki, czy nurkowanie, czy też to miejsce, które ma być przeznaczone na kąpielisko. To, co najbardziej podkreślali, to również dbałość o tą przyrodę, która tam się znajduje, czyli wszystkie alejki jak najmniej ingerujące w to, co znajduje się na Zakrzówku, tak żeby nie zepsuć tego, co tam mamy i tak, żeby to w sposób bezpieczny udostępnić mieszkańcom, bo to jest tak naprawdę priorytet i to był priorytet we wszystkich pracach. W tej chwili spotkamy się z autorami tej koncepcji, będziemy rozmawiać na temat sposobów, w jaki będziemy już realizować następny etap, czyli projekt budowlany. Chcielibyśmy, żeby niezbędne pozwolenia, niezbędne projekty były najpóźniej do wiosny czy późnej wiosny przyszłego roku, tak żebyśmy w okresie, mam nadzieję, wczesnowakacyjnym czy tuż po wakacjach rozpoczęli prace budowlane na Zakrzówku.